Czym jest mitochondria? Co to jest?
To medycyna mitochondrialna to jest najnowsza gałąź medycyny zajmująca się organellami, które występują w komórce, w większości komórek. I jest to organelle, które produkuje energię dla komórki. Kiedyś to było oddzielne organellum, miliardy lat temu, które produkowało energię. No i z tej energii korzystały komórki, ale one potem się zeszły we dwie razem i teraz jest w naszych komórkach. I teraz każdy z nas dostał od mamy, tylko mama przekazuje mitochondria, więc do kobiet się zwracam, dbajcie o swoje zdrowie, jak jesteście w ciąży, bo przekazujecie dzieciom ogromny potencjał. I w zależności od tego, jak pracują mitochondria, to wszystko wpływa na nasze samopoczucie, na wygląd, na starzenie, na choroby. Mitochondria mają własne DNA, które ulega mutacjom też przez zły tryb życia i czynniki środowiskowe. Więc możemy zniszczyć mitochondria, ale możemy też, jak nawet mamy nie za bardzo działające mitochondria, możemy poprawić ich działanie.